Dobra, dajcie coś, co mogę k***a oglądać i żebym mógł jeść, k***a. Jest jakieś auto scrollowanie TikToku? Weź Zakielek albo jakiś mod, zaloguj się na TikToka naszego i będziecie mi scrollować TikToki, please. Bo ja serio już nie mam siły. Jest auto scroll na TikToku? Jak to odpalić? To na telefonie chyba. AnyDeska daj? O, dobra, z się, bo serio, ja naprawdę już k***a nie mam siły. To, że ja ci dam AnyDeska i ty będziesz mi scrollował. Chodź na Discord, żebyś słyszał. Ja ci będę mówił na przykład dalej. Cofnij. Zapauzuj. Jedziesz.
For the polar bears.
Ale ściągnij ten kursor k***a, ze środka ekranu, chłopie. Co to jest? Co to jest? No, weź.
No to Nie masz już tego.
no. No dobra, no to nie przesadzaj, bo to nic, no puszczaj, puszczaj.
New present for the polar bears.
I na sam koniec chciałem powiedzieć coś, co skrywałem przez cały swój rok, przez cały swój rok streamingowy. Widzowie, k***am do dupy i was bo i tak jesteście.
Nie widziałem tego. Dobra, następne.
Jedzie ktoś po ścianie.
Kibicujecie piłkarskim? Piszcie na czacie.
Korona Kielce, pozdro.
Górnik Zabrze.
A czemu to skipnąłeś?
Gówno.
Dobra, skipuj to.
Tylko Lech Poznań, akurat Lech Poznań to stare k***a są.
Śląsk, Makierę, Makierę.
To twoją matkę k***a, po meczu w szatni. Starą.
Na trybunach.
Ale mnie tu wygięło.
Nie, nie, nie. Nie, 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 nie.
Nie, dobra, dobra.
No przestań!
No dobra, ale nie mogę się powstrzymać, k***a! To tak na mnie działa, k***a!
Następne.
Do siego, do siego roku y, genialnego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku życzy Marcin. Pozdrowionka.
K***a, jak miło. Nie poznałem go. No zostaw, k***a, gdzie już się szwerzy ręka?
Dobra, next.
Jadłeś mefedron dzisiaj? No jak nie? Jak cię wygina cały czas. Jadłeś mefedron? Nie. A na pewno? Nie jadłem. Jadłeś mefedron dzisiaj?
To był pis?
To jest hydrant. Ten człowiek stoi na hydrancie i on na tym hydrancie tak stoi chyba czwartą godzinę. Nie masz problemu z równowagą? To ja jestem pijany jak chuj! Różnie to bywa. W każdym razie...
To stare jak świat, ale zawsze bawi. Next.
Witają.
Zawsze byłem taki roz, roz, rozkojarzony, głowę, głowie, głowie...
No teraz jesteś bardzo skupiony.
Zawsze byłem taki roz, roz...
Ty zasta zacięłaś się. Musisz zresetować to. No to niestety Ditki TikTok się nie odtwarza.
Z moim ziomem walę wiadro, buch, buch, czwarta dwadzieścia, my zwała jak chuj, bo te kwiaty ładnie pachną. Krusz, krusz, dawaj dobrą sztunie się zbijemy na...
Czemu do mnie nie dzwonisz? Komórkę no mam nową. Do, do A, nie dam.
Pokaż, pokaż. Ale pokaż komórkę nową.
No mam.
To jest młody ziomek czy stara baba?
O.
Nowa.
Galaxy.
No, druga.
Aha, stara baba. Wygląda to jak młody ziomek.
Tam to wyjebałam na śmietnik ją. Złamałam, kurwa.
Ona z Ełku jest, to wiesz, wszystko w Ełku się dzieje.
Skąd ty to wiesz?
Nie.
Nie było psów?
No bo się zna.
A, Czyli ty jesteś z Ełku?
Z Ełku.
Do, do,
Pokaż,
To twoja stara?
A, nie dam.
Ale pokaż komórkę nową.
Ta.
Dobra,
Gosia.
Mam.
Ile ty masz lat, żeby Mikołaja? On nie istnieje.
Ja akurat wierzę w Mikołaja, sorry, ale się mylisz, Mikołaj istnieje.
Mikołaj nie istnieje, to tylko bajka dla małych dzieci.
To wyślę ci zdjęcie Mikołaja i powiedz, czy to jest przerobione, dobra?
Co mać?
I'm happy on my own.
Ja tam wierzę w Mikołaja.
Making coffee just for one.
Why you driving manual? Why you driving manual? Bro, this is not manual. This is Emanuel.
Dobre, dobre.
Jest takie powiedzenie, do nowego roku więcej nerwy kroku, więcej na, werwy kroku. <laughs> No. Jest takie
Zgłaszając się na Sylwestra, chciałem wam coś ciekawego pokazać. Niby centrum miasta, apteka, nic bardziej mylnego.
No, no, skipper, skip, skip, skipper i nick all.
<laughs> Siema. Co tam szponci? Zgłaszając się na Sylwestra.
No to za żulki.
O, jakiś fajny przepis.
Bu! Wystraszyłem cię, co nie? Spie... Co? Sam spie... Spie... Nie, nie. Ty sp... Ty spierdal.
O jakiś...
Skipuj go.
Nie żałuję żadnej z naszych chwil. Warto było kochać każdą z nich. Nie żałuję końca, przypomniał mi.
Piję szampana nad morzem, ona się kocha w kolorze oczu błękitny jak niebo.
Aha.
Jutro na scenie rozpierdol. Jestem poza kontrolą, zabrać nic już mi nie mogą, bo nic nie mam, moje logo mówi ci, że...
Skipuj to.
Skup się na meczu, pamiętaj, że to mecz jest najważniejszy.
Nienawiść klubowa.
Ten to wszystkie. A mnie to tak, że wytatuowałam sobie jego inicjały na karku.
Pozdro Kazama.
A co mówisz, że
Eko groszek. pięć złotych jedenaście grosz. Z kim następna walka?
Cholesterolem k***a. Grzybową. Gulasz węgierski. No
Ale on se wcina zawsze.
Eko groszek.
Dawaj, dawaj. Chłopie, zamulasz, k***a, stop. No to tak nie może być, Zakiel. Że nie może, nie możesz dopuszczać do tego, że ten TikTok się lupuje.
Ale kumasz. A, nieważne.
Orient.
Monitor! Ja p***ole!
Skip.
A bałeś się, że w ogóle że się nie zgodzi?
O, to też, to też widziałem, jak B D S wbił do Diablesa i <laughs> powiedział parę słów ciekawych.
No,
No. Ale nie znam kontekstu sytuacji ogólnie, co tam chodziło, nie? <laughs> Ja p***.
Roxana.
Nie no co ty stary, jak my jesteśmy razem trzy lata. I wiesz, jakby ja bardziej, bardziej nie bałem się, czy się nie zgodzi, tylko bardziej bałem się, Czy jej się spodoba, nie?
On dostał bana? Na ile?
Czy jej się spodobają takie...
Dobra, już masz wolne, bo już jak, ty, jak patrzę, jak ty przewijasz, to chłopie...
A. No
A wy ile jesteście razem?
My z Karoliną?
No.
E, ponad półtora roku.
A, to jeszcze, to jeszcze cię zdradzi na pewno.
Jezu.
Moja poprzednia dziewczyna zdradziła mnie po trzech latach, także jak teraz już jestem trzy lata i tydzień, to już mogłem, wiedziałem, że się mogę oświadczać.
się zbliża, Dawid.
No co jest k***a z tym?
Patrzcie tu, k***a. Trochę śniegu, za mną, k***a. O przech, nie. Patrzcie co od gościu, k***a, przed chwilą. Tutaj następny. I pierdolę, wyjebałby mi się w dupę gościu, nie? Oj, k***a, na żywo!
<laughs> Ja pierdolę.
Drwala z żurawiną, zaraz opijmy, bratku. O tak, bratku, zjarałem dziesięć gram hejza przez noc. Byłem taki głodny. Bratku, mnia.
Smacznego T W R.
Siano mi dzwoni i mówi, że nie mogę przestać. Ona wychodzi, bo była tylko by się przespać. Znowu za dużo, a miało być tylko na test.
S.
Ho, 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 ho! Merry Christmas!
Hmm. Ale box top event, że my wtedy k***a nie powstrzymaliśmy. No co jest k***a? Nie no dobra, ty, ty, to jest z***ane. Pa, nie leci mi to.
Synku, jesteś kiepski. A ja nie lubię kiepszczaków. Tfu!
Każdego to boli inaczej. Tak jest komentarz. Dobra, przecież te TikToki już były.
Uwaga! Dziś na pięćset
Jem włosy z dupy.
tysięcy tapów jem trochę włosów z odbytu mojego najlepszego przyjaciela. Uwaga!
No i to jest content, k***a, Bungee się nadaje.
Ściągam z was wszystko, co wam nie służy. Ściągam z was klątwy, uroki, blokady, pieczęcia, złorzeczenia, zazdrości, pomówienia. Niech wszystko, co złe, zostanie zdjęte i zostanie przy was tylko piękna energia ze źródła. Tego wam życzę.
Skórę niech mi ściągnie, jak ktoś napisał. No i pozdro.
Niech energia
Kiedy byłem mały, pod nogami miałem kłody. Treningi, sparingi, dzisiaj wygrywam zawody. Sportowe świry, zgarniamy wszystkie nagrody. Już nie jestem mały.
Pozdro.
Tak to to nawet konia nie ubije.
Od nowego roku na lekcjach geografii będziecie poznawać mapę Los Santos z G T A pięć.
No i props.
Dziecko co chwilę woła piciu, piciu i piciu. Masz całą butlę.
Kurwa.
Masz piciu. Co? No nie będę musiał wlewać co pięć minut.
To jest rozwiązanie.
Zgasła.
Zgasła.
Jajko.
Jajko jedno? Czy ile?
No dwa.
Dwa, a to co?
Gdzie?
No to.
Taki słupek jak tu.
To jest taki słupek jak tutaj?
No.
Ale to jest jedno jajko, tutaj.
Jem, widzowie, odsypka. Oscypka jem, powtarzam.
Slim Shady.
Jem odsypka słonego. Zakopanego z gór. To jest oscypek, widzowie. Widzicie? Oscypek. Tak wygląda. Słone cholera. Mm, dobre.
Mamy napoje. Oreo.
O kurwa, nie no, dzisiaj gram Fortnite'a chyba po streamie.
A, że jestem gejem, on powiedział. Nie skumałem.
Bardzo was kocham. Dziękuję wam. I was jebać.
Bă, uite ce mașină mi-am luat. Dar uitați, bă, ce mașină mi-am luat.
O.
Sorry, turn around.
Trauma do końca życia.
Look, look, look. Turn around. Look. Turn around.
O kur... jeszcze wy...
Panu, e, czy ja mógłbym dźwiękowca, bo mi się odczepił e, ten od mikrofonu i zaraz mi odpadnie, bo mam go w nogawce.
Się zesrałeś, ty debilu, kurwa.
Nie zesrałem się, mam w nogawce ten.
To, to nie jest ty.
O, właśnie mi odpadło.
Spierdolił się. Ale numer.
Nieważne.
Coś, bo potem są takie akcje, przecież smruty łeb chce upierdolić. No zesrał się, no.
Dobrze.
<laughs> Ale numer.
Siemanko, z tej strony Adrian, chciałem wszystkim podziękować bardzo za nasze wszystkie subskrypcje oraz wsparcie urodzinowe. Dziś jestem u Bandury i sobie siedzimy, mega, mega mi wjechała ta szamka, kurwa, jestem porobiony towarem, ja pierdolę.
To.
I co tu jest, chłopaki, grane? Ty, Andrzej, wstawaj.
W którym mieście chyba tak dziki zadają, nie?
Co ty przysnąłeś? Co jest z wami tutaj za, co to jest za zbiegowisko? No, do, do, do roboty tam.
No i zacznie działa. Ro***ny ten TikTok.
Czy dzinold jest najlepszym koszykarzem na YouTubie? Dawid ma sto dziewięćdziesiąt dwa centymetry wzrostu, czyli jest o jeden centymetr niższy od na przykład Russella Westbrooka.
Aha.
Z tego co znalazłem, mister dzinold grał kiedyś w kosza na poziomie trzeciej ligi, a nawet brał udział w Mistrzostwach Polski U osiemnaście, co jest chyba największym osiągnięciem, jakie zobaczymy w tej miniserii. Dawid grał na pozycji silnego skrzydłowego i z tego co sam mówił, często grał pod koszem czy stawiał zasłony. Jeśli chodzi o rzut, mamy tutaj mocne klipy z ciężkimi rzutami przez obrońcę, no i oba są bardzo ładnie trafione. Do tego obrona Dzinolda stoi na wysokim poziomie. Jest bardzo aktywny, często doskakuje do nawet nie swojego zawodnika, ładnie broni rękami w górze i skacze do bloków. No i też trzeba powiedzieć o dobrej grze w ataku bez piłki. Zobaczcie, tylko w tej jednej akcji dzinold postawił jedną, później drugą zasłonę i na końcu jeszcze spychał zawodników, żeby jego kolega miał więcej miejsca do rzutu. Bonusowo jeszcze muszę wam pokazać ten klip z mega śmiesznym faulem. Dzinoldzie, jakbyś był chętny, to serdecznie zapraszam cię na
No nie wiem, że dzinold porzucił karierę koszykarza. To był, to szczerze mówiąc, on się ledwo rusza tutaj, to... <laughs> Nie, akurat serio, no to był, to ja na przykład myślę, że mógł być Marcin Gortat następny, nie?
Dla kogo robię teraz kebaba? Yy, ja byłem pierwszy, a więc dla mnie. Dla kogo robię teraz kebaba?
<laughs> Granie w Fortnite'a po porodzie. No i to jest skazane.
Yo, Beyonce.
Kurwa. X D.
Bandura? Bandura?
Nie, to nie on.
To on.
No nie.
Jego. Ja oglądam jego.
To nie on.
To jest on.
No co ty, gościu?
Bandura.
To nie jest on, mówię ci.
Można może fotę?
Można, no.
Dobra, dobra.
Oglądam jego.
Co tam jest? Mała rybka i jedna rybka i fajna.
<laughs> To ja zawsze płakałem, jak karpia zabili, bo się kąpałem z nim.
Pani mnie normalnie zrobiła na buskut. Wszystko ładnie wyszczyżone. No to...
Hmm.
Życie jest piękne, tylko nie moje i nie wasze, ale może k***a kogoś innego.
Podpytam się jeszcze o to, bo ostatnio e, też gościłem właśnie w studiu na ostatniej gali Fejmu e, Mateusza Borka i mówił mi, że będzie przyglądał się walce Bandury. Czy ty się przyglądałeś tej walce, bo on zaprosił cię do tańca, mogę tak powiedzieć.
Gdzieś, gdzieś tam widziałem na Facebooku czy na Instagramie gdzieś tam było. No ale to ja nie mam z, z problemu z tym. To, to, ja mogę walczyć, no jak mówię, zagadają, ja się zielone zgodzą, ja się dola, dolary zgodają, no to można się bić. Ale, no ale mówię, czekajmy, pierwsze jest dwudziestego czwartego luty i to jest mój priorytet, zrobić wszystko, by pięknie
Adamek versus Bandura, pozdro.
Czy Wojtek Gola jest polskim Drake'iem? Na początku porównajmy ich muzykę.
Czuję się jak ptak, zamknięty w złotej klatce.
Wojtek bez mniejszego oporu, po wydaniu jednej czy dwóch piosenek stał się najlepszym lightskinem w Polsce. Czego już nie można powiedzieć o Drake'u, bo ten koleś ma już albumów na swoim koncie. O ile się nie mylę, to osiem i dalej nie jest gwiazdą w Polsce. Może porównajmy ich stylówki. Wojtek ma ten błysk, a Drizzy ubiera szerokie spodnie i nie nosi błyszczących butów. Przedostatnią rzeczą, która jest dosyć mocna, to jest sposób rizowania.
Czy chciałaby pani, aby pani córka miała takiego chłopaka jak ja?
Mm. Riz Drake'a oceniam na cztery na dziesięć. Za to Goli osiem i pół, bo zawsze może być lepiej. A ostatnią rzeczą, na którą wskazuję, że to jest kłamstwo, jest to, że Champagne Papi obserwuje Wojtka Gole, a nie na odwrót.
Co k***a? Nie, no to to już jest fake jak chuj.
No, but honestly though, forget forget about me. Um, thank you for the twenty cent tip, Fardeeds. Appreciate that. That'll go.
No mógłbym się od niego uczyć, tak. <laughs> Prawdziwe mocno.
Oh, this is the spot. Let's go, baby. Oh.
Kyle Broflovski.
Let's go out on the snow and let's look at the sunset.
Gdzie to taki zachód, kur...
Let's go.
Nie opieraj się o drzwi. W Polsce, ty!
O, mały szmoczek! Demacja, kur...
Hm.
Ta chwila to błysk, za krótki by czuć.
Kabanosy z koniny.
Ho, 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 ho! Merry Christmas!
Kasiorki wam życzył, widzowie.
Dawać tu tego guśca, wieprza, wieprza! Będzie smażet and groszet!
Ja pier... Myślę, że są łby na TikToku, co nas mylą, nie? sto procent.
Ja teraz rzeź, dopiero co doniczki podlewałem i psa karmiłem. Psa podlewałem i doniczki karmiłem, dopiero co nie będę teraz jadł i od razu psu tego.
Jestem białym czarnuchem, cały dzień dealuję i całą noc palę rzeżuchę. Jestem białym czarnuchem.
Wpadajcie na siedem out. Dobra, chuj z tymi TikTokami. Ku- Ostatni TikTok, bo tu już mój brat mnie wzywa. Pixel.
Wchodzę w nią tak, jakbym wchodził na basenie w klapki. Playboy tak jak Carti.
Wielkie pozdro dla tych TikTokowców, nie?